Znajdujemy się na plantacji znajdującej się pod Czerwińskiem nad Wisłą. Tutaj mamy zastosowaną agrotkaninę, która znalazła zastosowanie przy podwyższonych zagonach w uprawie truskawki. Zastosowanie takich włóknin jest dość szerokie. Częstym problemem w uprawie innych owoców jagodowych, takich jak jagoda kamczacka, borówka amerykańska, wiele plantacji wcześniej było zakładanych bez tkaniny, gdzie były ściółkowane materią organiczną, ale występują coraz większe problemy z występowaniem chwastów, a co za tym idzie duża czasochłonność i koszty w pieleniu tych plantacji. Były również plantacje zakładane na agrowłókninach, ale agrowłókniny w dłuższym okresie czasu się nie sprawdzają, gdyż po kilku latach one pękają bądź są uszkadzane już mechanicznie podczas zbiorów przez pracowników. I większe zastosowanie znalazły tutaj agrotkaniny, których trwałość przewyższa kilkukrotnie agrowłókniny. Wielu plantatorów zastanawia się, czy jest w ogóle możliwość zastosowania agrotkanin na istniejących już uprawach, gdzie nie były one użyte na początku. I jest taka możliwość. W wielu gospodarstwach już mamy próby i są pierwsze już takie uprawy, w których zamontowano taką tkaninę. Tkaniny zamawia się już pod wymiar, one są węższe i tkanina jest dokładana do roślin z, z obu stron. Przy zmodyfikowanym pługu czy takim nożu wycina się w glebie rowek, w którym umieszcza się agrotkaninę z jednej strony i dosuwa, dokłada do środka zagonu do roślin, a następnie na środku szpilimy pojedynczo szpilką lub kotwą specjalną do, do montażu takich tkanin i mamy praktycznie ochronę przed chwastami zrobioną troszkę później, aczkolwiek się doskonale sprawdza. Agrotkanina jest mocowana w glebie poprzez umieszczenie jej w rowku, dociśnięcie gleby lub przysypanie jej przy samej ziemi i dociskamy ją do, do środka zagonu. Nasza firma oferuje szereg różnych szerokości, do różnej szerokości, wysokości zagonów i posiadamy takie agrotkaniny w ciągłej sprzedaży. Wybierając agrotkaniny do uprawy, powinniśmy zwrócić uwagę na stabilizację jej, przepuszczalność dla wody, gdyż jest to bardzo ważne w zależności jaki posiadamy system nawadniający.
Włókniny, które będą miały szerokie taśmy, będą mniej przepuszczalne dla wody i woda będzie uciekała na brzegi zagonu, co w konsekwencji będzie je przeszkadzało nam w uprawie i będzie niekorzystnym czynnikiem. Powinniśmy zwrócić uwagę również na kolor. Pomimo różnych prób, kolor czarny najlepiej się sprawdza w borówce, co potwierdziły badania również w Holandii, gdzie były testowane różne ściółki w różnych kolorach. Testowano białe, czarne. Na czarnych wzrost roślin jest o wiele lepszy. Gramatury agrotkanin y, przeważnie są stosowane sto gram. Istnieją również cieńsze wersje, aczkolwiek nie są one polecane do długich upraw.